Przyszła pora na pora. Będę sadził por do gruntu, jak również do pojemników. No i tutaj mam pora z rozsady rwanej, natomiast tutaj pora z wielodoniczek. Jeśli chodzi o pora, jest on łatwy w uprawie. Bardzo łatwo się go sadzi, bardzo łatwo się go uprawia. Tutaj mam sadzonkę pora. Mam tutaj jego korzeń. Ja sobie ten korzeń troszeczkę urwę przed posadzeniem. Urwałem tutaj końcówkę tego korzenia, zostawiłem sobie tyle. I teraz będę sadził. Robię sobie dołeczek, tak, przysypuję. O, i por został już posadzony. Nie ma z tym żadnych problemów. Pora sadzę co dziesięć centymetrów w rzędzie. Najlepiej na stanowisku słonecznym, na stanowisku półcienistym też taki por będzie rósł, ale będzie on porem no, no mniejszym, no. Zwykle mniejszym. Jeśli chodzi o pielęgnację, por jest bardzo, ale to bardzo łatwy w uprawie. Nie trzeba w zasadzie nic z nim robić. Tutaj mo- mogłem go teraz posadzić głębiej. No ale tak na szybko to wiecie, jak to jest. Teraz ja mam kilka minut i muszę niestety iść do pracy. No takie życie. Takie te życie jest. O, teraz sadzę sobie głębiej. O, zobaczcie sobie. Żeby nie zasypać roz, rozwidlenia, z którego wychodzą te, te listki. Wtedy ta część będzie tu bardziej biała. Też są różne inne sposoby na to, żeby ta część, tej białej części było więcej. Por jest dosyć odporny na mrozy, to jest jego naprawdę bardzo duży plus. Pora można uprawiać z siewów wprost do gruntu, jak, jak również z rozsady. Jednak ja po, polecam zdecydowanie uprawę z rozsady. A jeśli nie macie czasu, miejsca, czy obojętnie co, rozsadę można sobie kupić bez, bez problemu na targu za grosze, więc tutaj nie ma żadnego problemu. trzydzieści centymetrów obok pora mam buraki ćwikłowe. Jeśli chodzi o nawożenie, to można dać obornika, uprawa w pierwszym, drugim roku po oborniku. Można dać też kompost. Pielęgnacja pora jest bardzo łatwa. O pora nie trzeba w zasadzie dbać. Po prostu jest to warzywo, które sadzimy i o nim zapominamy. Zwykle nic go nie atakuje, nic się z nim nie dzieje. Oczywiście cza- czasem coś się zdarza, ale zwykle, zwykle jest z nim bez żadnego problemu. Jeśli chcemy więcej białej części, to w trakcie uprawy można pora podsypywać ziemią. Tak samo właśnie ja tutaj sadzę głębiej tego pora, żeby tej białej części więcej mieć. Jeszcze tutaj dopowiem na szybko, bo później przy sadzeniu nie mogłem niestety rozmawiać, więc nagrywałem bez dźwięku.
Dopowiem kilka rzeczy, między innymi to, że ta rozsada, która była posadzona teraz, którą teraz widzicie, była ona tak przygotowana, że nie trzeba nic z tym robić. Nie urywałem żadnego korzenia. Też została ładnie ścięta. Mi osobiście bardziej podoba się ten por, który teraz widzicie. Kończąc jeszcze informację o uprawie pora, no to można go uprawiać po różnych warzywach oczywiście, no ale na, na przykład dobrze rośnie po warzywach dyniowatych i warzywach kapustnych. Por lubi obok siebie cebulę, sałatę, marchew, seler. Może on oczywiście rosnąć obok innych warzyw, to też nie ten, ale po prostu bardzo lubi uprawę z marchwią, z cebulą, sałatą i selerem. Jeśli chodzi o choroby i szkodniki, no to miniarka porówka, rdza pora, śmietka, wciornastek. Natomiast tutaj jest, po, jest posadzony por, a tutaj posadzone pory. Tutaj fajnie rośnie dymka, groszek, marchewka, buraki zaczynają schodzić por. I por. Za nimi por. Tutaj trzy pory w jednym. Czyli mamy dosyć fajne połączenie marchew, cebula. To jest naprawdę one dobre, dobrze ze sobą współgrają. Potem jest burak i por. Każde warzywo można uprawiać w pojemnikach. Trzeba tylko dobrać odpowiednią doniczkę. Ja tutaj mam mnogość różnych warzyw. Tutaj można jeszcze zobaczyć pora. Pory. Za burakami ładne pory. Rządek pora. O, tak to ładnie wygląda. Tutaj mamy pora. Jeszcze mam pory w donicach. Tutaj ładne pory w piętnastolitrowej donicy. Tutaj jeszcze warte podkreślenia pory, bo już są coraz bardziej ładne, coraz grubsze. I pory. Pory ładnie, buraki też w miarę. Pory, które też są dosyć ładne. Por dosyć spory. Zobaczcie sobie, jak tutaj wygląda. O, tutaj taki widoczek. Następnie trzy pory w jednej piętnastolitrowej donicy. Dzisiaj będę zbierał warzywa, które praktycznie nie wymagały żadnej pracy ode mnie. A jest to między innymi por. O. Na końcu mam pora. Pora, który też nie wymaga nic, no chyba że tam będziecie go podsypywali, to wtedy będzie miał więcej białej części, ale tak to nie wymaga żadnej pracy. Tutaj jednak przyjrzyjmy się tego, jak ten por wygląda. Część jest bardzo duża, tak jak tutaj jest dosyć spora. Tam czasem się zda- zdarzają takie mniejsze, ale ogólnie to wygląda bardzo fajnie i ciężko. O, dobra, mam tyle siły. Udało mi się. Proszę. Tak wygląda właśnie ten por. Ja tutaj nie będę dokładnie tego tam, wiecie, zbierał ten, ten, ten. Zbiorę sobie tylko kilka, bo nie potrzebuję tego więcej.
To, że mamy zimno, nie oznacza, że wszystkie warzywa nam padną, bo są różne warzywa, które takie zimno wytrzymają, nawet wytrzymają całą zimę. I tutaj mamy pory. Pory, które bez problemu zimę powinny przetrwać. Tutaj macie ta, y, takiego ładnego pora. Zobaczcie sobie, por chce stworzyć nasiona. Ja nie chcę, żeby on tworzył nasion, więc ułamałem mu tą główkę, bo jak on by tworzył nasiona, no to mniejsze byłyby zbiory pora, a mi zależy na porze, nie na jego nasionach. Pora na pora. Ah. Taki por. Por, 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 ale się cieszę. Takie proste rzeczy, a cieszą. Ładne te pory. Na dniach myślę, że je wszystkie zbiorę. No, może zostawię sobie kilka sztuk, to jeszcze będę myślał, bo należy podkreślić, że te pory bez problemu przetrwają zimę i bez problemu w przyszłym roku będzie można je zebrać. Pora więc na pora. Trochę tych porów już sobie wcześniej zebrałem. Tutaj zbiorę większość, ale kilka porów na zimę sobie zostawię. No i później wiosną czy tam zimą sobie te kilka porów zbiorę. Zbieramy pory. Nie są one takie proste do wyrwania. Można by sobie y, podważyć. No ale tutaj takie, tutaj takie widać, że mniejsze te pory. Takie. Następne pory. Wow. Taki. <laughs> I jeszcze trzy. Jeden. Drugi i trzeci obok, taki malutki. O, cztery były jednak. Pory zebrane. Zostały jeszcze pory w donicach. Z donicy wyrwać już jest ciężej. Urwany pierwszy. Ach, następny. Jest. Proszę, taki. Pory z donicy. A tutaj pory z gruntu.